Witam wszystkich w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj opowiem, dzisiaj podpowiadam na pytania, które zadaliście na N G L-u i nie tylko. Więc ja was zapraszam, a przy okazji jestem Blanka i witam was na moim kanale. Zabierzmy się do odcinka, więc zapraszam.
Supposed to know on our own. Together we can go slow. Why don't you leave it all to me? I know how hard it all can be.
Pytania będą różnorodne, nie brałam typu, nie miałam przez co mam mieć aplikacji włączonej, więc zrobiłam sobie na dokument wordowski. Nie. Pierwsze pytanie. Ile masz lat? Jestem ja, niespełna osiemnastolatka. Jeszcze mi zostało trzy kwartały. Nie polecam. Słuchajcie, przepraszam. Czy miałaś wymyślonego przyjaciela? Można powiedzieć, że tak. Miałam bardzo wielu. Byłam dzieckiem, które y, po prostu wymyślało historyjki i się bawiło samemu, na przykład w domu czy coś. Więc no, marzysz o pracy. Praca powinna być pasją, nie przymusem. Więc praca, chcę wiązać przyszłość z pracą hobbystyczną. Przez to też no, wydać książki z Wattpada, a ich ukończę całe i się rozwijać. Kiedy ostatnio płakałaś? A wiecie co? Nie wiem, takich rzeczy nie zapisuję. Jak się dzisiaj czujesz? Dzisiaj jest w porządku, jest okej. Kto jest najlepszą moją przyjaciółką? Moje dwie najlepsze przyjaciółki. Yy, wysłałam dzisiaj im filmik z TikTok, yy, TikToka, to od razu dostałam serduszko. Jedna mieszka pięć minut ode mnie. Jak ktoś znajomi widzieli żółwia, to znaczy, że to jest mojej przyjaciółki z mojego rocznika. Moja Oliwia i moja Wiktoria, więc nazwisk nie podaję, no wiadomo. Ile miałaś chłopaków? Jestem osobą po statusie zero związków. Tylko jedno zauroczenie jej to nie wypaliło. Ile masz wzrostu? Metr sześćdziesiąt pięć bodajże. Chyba że jestem niższa. Czego szukasz ostatnio w Google? Eee, a wiecie co, ja nie wiem. Chyba ostatnio coś... Co ja szukałam? A, wpisywałam ten y, bingo. E, kopilot. Podoba ci się, czy znasz inny język? Angielski mniej więcej rozumiem, reszta nie. Podoba ci się ktoś? Tak szczerze, z chłop... Ogólnie z ludzi, jakich znam, czy coś, to nie ma takich.
Jakiego, jakiego województwa jesteś? Jestem z zachodniopomorskiej i mieszkam na Zadupiu. Ile selfie robisz dziennie? A wiecie, umiałam nawet czasami dziesięć walić, a teraz nie mam czasu. Osobowość czy wygląd? Większy procent dałabym to regułkę osiemdziesiąt na dwadzieścia, że nie, siedemdziesiąt pięć dałabym na osobowość, a te dwadzieścia pięć da o sześćdziesiąt procent wygląd, y, osobowość znaczy, aż trzydzieści wygląd. Czy wydarzenia z książki przez, są przez ciebie myślone, czy też może to są twoje przygody z dzieciństwa? Jeśli chodzi o Noce na lodzie, to jest zlepek historyjek z mojej głowy. Tak, przed, przed spaniem, więc no. Jeszcze musisz się... Yy, skąd się wziął pomysł na książkę? Po prostu zaczęłam w głowie wymyślać jakąś historyjkę i tak wyszło. Czy, my, czy masz drugi? Tak. Jestem Blanka Paulina. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam dwójkę. Jest mój starszy brat i moja starsza, młodsza siostra, wiecie, no. Z kim chcesz zostać zawodu? Ja? Wiązałam przyszłość albo z pisarstwem, albo z fotografią. Bardziej fotografii się uczyłam niż pisarstwa. Pisarstwo jako dodatek. Jakie najbardziej, jak najbardziej lubisz, jak bar, najbardziej lubisz spędzać czas? Jak bar, często spędzać czas, co ja lubię robić? Mogę poczytać, jak mam chwilę, albo obejrzeć jakiś serial. Oglądałam ostatnio dramę w weekend i wyczyścili mi z historii z Netflixa. Yy, obejrzeć jakiś serial, albo w coś pograć, ale to jest mniejsze bardziej. Lub poćwiczyć zdjęcia na telefonie, który nagrywam. Ulubiony gatunek książki. Albo jest to literatura piękną, mam z książek w domu jedną serię w, w całości. Przeczytałam, czekajcie, Kawa, Achilles, Raki, trzy serie. I jeszcze został, w domu mam fotografię Utraconych Wspomnień. Raki to były mojego brata. Kupił sobie. Plany na jutro. Praktyki, lekarz. Myślałam o vlogu. Jaka jest twoja pasja, twoja pasja w życiu? Pasja rozwijać się fotograficznie i pokazywać życie. Moje życie osób jak ja nie jest takie złe. Masz jak, jak masz jakieś kolczyki? Tak, mam, miałam, ucho mi robiło, nie wiem, czy mi dziurka się ten, yy, zarosła. W związku? Jakby ktoś wiedział, nie, wolne. U mnie ciężko mnie przekonać. Akceptujesz siebie w sto procent? Nie wiem, chyba tak jakieś siedemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt procent. Tylko mnie nie zjedź. E, dwa razy mi się pytanie skopiowało. Dobra, nieważne. Jakiej muzyki słuchasz?
Yy, głównie popu, też lofi hip-hopu, tam jakiś czasami jakiś rap czy coś będzie coś mocniejszego, ale są rzadkie. Skąd jesteś? Jestem z Zachodniopomorskiego, spod Stargardu, jakby ktoś wiedział. Nie stalkować mnie. Czy twoje zainteresowania zmieniły się z czasem? Jakie hobby straciło na znaczeniu, a jakie zyskało? No, straciło. Straciła na znaczeniu było śpiew, za dzieciaka tym właśnie się interesowałam i wszędzie pisałam, że śpiew, ale na znaczeniu zyskała fotografię. Czy masz poranne, jakieś poranne rytuały, które pomagają ci rozpocząć dzień? Od razu jak wstaję, wyłączam budzik i nie zaglądam do telefonu. Jak idę, ogarnę się na dole, czyli śniadanie, leki, wypić wodę i łazienka. Potem idę się ubrać i sobie mogę wtedy telefon przeglądać. Ale też staram dobrą regułkę robić, żeby nie za długo. Jakie są twoje ulubione sposoby na rozładowanie stresu? No pomyślenie o czymś dobrym, porozmawianie, yy, przeczytanie czegoś. Yy, przeczytanie czegoś, więc czy masz jakieś wskazówki dla... O, uwaga, o praktyki. Czy masz jakieś wskazówki dla osób, które roz... dopiero rozpoczynają karierę w swoim branży? Jeśli chodzi o praktyki, w moim przypadku są takie, że ja mam dobrych przełożonego, mam spoko ludzi. Dobra, dzisiaj siedziałam, czekałam na kierowniczkę housekeepingu i recepcjonistkę, z którą byłam cztery dni w tamtym tygodniu. Po prostu coś ma do mnie. Nazywa mnie Calineczką. Ale najważniejsze jest po prostu, żeby trafić na dobrego pracodawcę, powiedzieć, jeżeli macie jakieś papiery, to zgł- zgłosić to i po prostu dobrze się uczcie, bo ja z recepcji umiem obsługiwać program, który oni tam mają do, do rejestrowania gości, wyrejestrowania, yy, zapisywania rezerwacji, sprawdzania ile jest śniadań, więc ja to umiem. Nauczyłam się meldo- rejestro- rejestrację wpisywać i robić check-out. Nauczyłam się chyba w dwadzieścia sekund. Jakie, jakie umiejętności uważasz za kluczowe w twojej, w twojej codziennej branży zawodu, w twojej codziennej dziedzinie zawodu? U mnie najważniejsze jest po prostu być właśnie mieć precyzyjność chyba. Też dałabym po prostu ćwiczenie yy, właśnie po prostu uśmiechu, właśnie, właśnie postawy, yy, wykonywania solidnie rzeczy, chociaż jak jeszcze raz yy, nauczyć się tej, yy, jak macie mało czasu, to się nauczyć yy, szybko operować czasem. Jakie wyzwania napotykasz w wykonywaniu swojej pracy zawodowej, jak i sobie z nimi radzisz? Dzisiaj miałam, siedziałam dwa razy prześcieradło i trafiłam na panią i u mnie są w...
Ja was przepraszam, moja mama <laughs> jedzie na zakupy, mnie chciała poinformować. Jak mówiłam o pytaniu o wyzwaniach jakie, ja miałam dzisiaj z tym prześcieradłem, że nie po prostu ja nie umiałam ogarnąć prześcieradła i pani próbowała mi to pomóc, bo byłam na pokoju dla jednoosobowym, ale łóżko było typu dwóch, double, albo dla jednej osoby, standardowy pokój i też miałam twina. Więc umiem przecierać kurza, odkurzyć odkurzacza, który pani tam, z którą dzisiaj byłam, zwie Henryk. Tak, Henryk. I yy, wiecie, kubki tam uzupełniać materiał pisemniczy, też pół karteczki, właśnie długopisy, igły takie, co było trzygwiazdkowe. I jeszcze umiem wkładać, jeszcze umiem kołdrę ścielić i ustawiać. Kto, kto sprzątał pokój, bo tam byłem, ale nie piszemy na nowo. Jak ci minął pierwszy tydzień praktyki? O, to może być ciekawe. Pierwszego dnia po prostu ja nie byłam taki, ja nie miałam stress in, ja miałam stress out, bo ja wiedziałam, że idę do pracy. I pierwszego dnia przygarnął mnie koleżanka recepcjonista, który dzisiaj był. Ja u niego byłam cztery dni. Koleżanka była u dwóch osób i miałam z piątek z jedną gościową. Nie, ja miałam trzy dni u niego, czekajcie, bo w środę byłam na kuchni. Więc yy, pierwsze dwa dni to na recepcji rano siedziałam, więc yy, takie wymeldowania, wprowadzenie do programu, jeszcze raz zamiatałam podłogę w sali konsumenckiej. <laughs> Nie miałam co robić. Na kuchni byłam na zmywaku, koleżanka miała we wtorek robotę, bo miała dużo gotowania, a ja tak kroiłam szczypior, kroiłam pieczarki, zbijałam jajka, jeszcze miałam śniadanko zrobione rano, po szósta, siódma, luksusik. Yy, wodę miałam jakąś poprosić szklankę, wiecie, ja na zmywaku pomagałam, na chłodnie latałam, poznałam. Tutaj jak ktoś będzie oglądał z tych osób, które w środę widziałam, pozdrawiam. Poznałam dwie dziewczyny z technik dietetyki właśnie. <laughs> Poznałam, yy, układałam bekon i takie rzeczy. I głównie byłam raz na po dziesiątej na recepcji, więc poznałam, jak to się melduje gości, czyli szykuje się karty, takie rzeczy. A w piątek to, był, to była taka nuda, że nie mogłam siedzieć. Nie mogłam wytrzymać. A dzienniczek prowadzę, więc y, poznałam różnych ludzi, więc y, jak ktoś mi wytłumaczy, to na spokojnie. Tylko jedna pani była w środę zła, właśnie się zajmuje salą y, na barze. Jedna z nich to po prostu była zła, o co, czemu ja daję wszystkie talerze, ja nie wiedziałam. A ja wiem, że do niej zawsze idą teraz, jak będę na kuchni, to do niej idą kubki, kubki, szklanki, kubki i talerze na ciasto, bo tak reszta i reszt, reszta talerze idą, te bulionówki, takie rzeczy idą na kuchni odkładane. Na kuchni poznałam szefa kuchni wtedy i on do mnie, e, właśnie ja wtedy polerowałam talerze jeszcze. Talerze i bulionówki, a w bulionówkach kurde nakładałam. Przygotowywałam raz e, e, makaron, Marchewkę i zieleninkę na rosół. Wiecie, ja na nogach byłam sześć godzin od piątej dwadzieścia tam latałam. Wiecie, jak na kuchni jest ciężko. Tak to głównie śniadanie mamy git, coś tam git i jest ogólnie git. Ja się cieszę, że tam trafiłam. A nie gdzieś indziej, bo na razie teraz ogarniamy pokoje i część ogólną, housekeeping, więc jutro idę chyba na ogólną i... A w środę się boję. W środę, jakbyście wiedzieli. Uwaga, co się odwali, strajk rolników. I przez to u nas się dzisiaj gadali u mnie w muzie. Ja tak marudzę, że jak w środę nie pojadę na praktyki, będę musiała to odrobić, wytłumaczyć w szkole, że panią był strajk wtedy. I nie miałam jak dojechać. Najwyżej pociąg. W pociąg to tam pociągiem się dojedzie, jak ktoś dochodzi dla mnie zawiezie. A w środę moja mama ma wywiadówkę, więc pójdę na popołudnie i mogłaby mnie mama odebrać właśnie, bym do siedemnastej mogła z nimi posiedzieć. Chociaż nie, do pokoju, jak w pokoju sprzątamy od ósmej do piętnastej, to ja bym przyszła na dziesiątą i do piętnastej robiła. A jeszcze został mi dział konferencyjny i zamówienie, i dział, e, dział sprzedaży, czyli marketing, nie? Sprzedaż, marketing, nie? A tak ogólnie jutro idę na rano i mam lekarza wieczorem. W pół do dwudziestej. Załamanie nerwowe. Ja mówię poważnie, taki termin, bo dzisiaj dzwonili do mamy, że termin się zwolnił, miałam mieć na przyszły tydzień. A tu nagle dzwoni przychodnia, do której jestem oczywiście zapisana, że się termin zwolnił, a ja wow, ale na późno strasznie. Także więc, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli yy, przy okazji zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i możecie zostawić po sobie komentarz. Przy okazji wpadnijcie na yy, wpadajcie na moje social media, czy możecie na Wattpad wpadać, bo w jednym z opowiadań, które nie jest zawieszone, wleciał ostatnio, wleciał ostatnio rozdział. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, czy to na Angiela, bo mogę udostępnić relacje, czy coś prywatnie, to śmiało możemy pisać, ale tylko żeby nie wyszło to dalej. Więc y, czy chcecie jeszcze vloga ze wtorku? Ja się zastanawiam nad jutrzejszym vlogiem, o, może zrobię, może nie. A tytuł myślałam, żeby dać dzień z życia praktykantki albo jakiś daily vlog. Także więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!